Cześć! Witam Was dzisiaj z naszej sali szkoleniowej. Omawiać będziemy nasz najnowszy produkt, jednostkę wewnętrzną pompy ciepła HPMD 3w1. Zapraszam na film. Co oznacza, że jednostka jest oznaczona symbolem 3 w 1? Mamy tutaj do czynienia z jednostką wewnętrzną pompy ciepła, do tego oczywiście buforem i zbiornikiem do ciepłej wody użytkowej. Tak? To są trzy urządzenia zamknięte w jednej kompaktowej obudowie. Wymiary 1,67 m, niewysoka oczywiście, i do tego 69 cm szerokości, czyli w każde drzwi 70 taka jednostka kompaktowa jest w stanie się zmieścić. Taka budowa jednostki umożliwia nam bardzo szybki i łatwy montaż. Wszystkie podłączenia do instalacji grzewczej mamy tutaj z tyłu jednostki. Jest to bardzo prosta rzecz, żeby to podłączyć. Jeżeli chodzi o kable elektryczne, wprowadzamy je z tyłu i wychodzą one nam ładnie tutaj. Kable elektryczne, komunikacyjne, wszystko jest zamknięte tutaj w jednym miejscu. Mamy na pokładzie zamontowane zespół grzejny, odpowietrznik automatyczny. Zespół grzejny to jest taki, kolokwialnie jest nazywany dogrzewaczem, czyli wtedy, kiedy pompa ciepła potrzebuje dodatkowej ilości energii przy na przykład bardzo dużych mrozach, pewna moc elektryczna jest pobierana z zespołu grzejnego. To zabezpiecza nam zupełny komfort i prawidłową pracę całej instalacji. Mamy zawór bezpieczeństwa, mamy zawór trójdrogowy, mamy pompę obiegową, mamy również separator zanieczyszczeń, czyli taki filtr, który chroni nam skraplacz w jednostce zewnętrznej przed wszystkimi zanieczyszczeniami. Czujnik temperatury na zbiorniku, żebyśmy wiedzieli, jaka temperatura jest uzyskiwana, jeśli chodzi o wodę użytkową. I a propos wody użytkowej i buforowania energii, jeśli chodzi o układ grzewczy. Zamknięte pod tym tworzywem mamy dwa zbiorniki. U góry jest zbiornik do wody użytkowej, no niestety nie widać, ale jest bardzo dobrze zasłonięty, bardzo dobrze izolowany, żebyśmy mieli do czynienia z jak najmniejszą ilością strat energii. Więc mamy zbiornik do wody użytkowej o pojemności 250 litrów. Jest to zbiornik emaliowany, w związku z czym standardowo przy takich zbiornikach stosuje się do ochrony anodę magnezową, którą należy wymieniać co półtorej roku. Taka anoda chroni nam zbiorniki przed korozją. W tej jednostce mamy zastosowaną anodę elektroniczną. Elektroniczna anoda, anoda tytanowa, jest montowana raz i służy nam przez cały okres żywotności zbiornika. Czyli tutaj już te elementy przeglądowe mamy z głowy, nie musimy o nich myśleć. Niżej pod zbiornikiem z wodą znajduje się zbiornik z wodą grzewczą, czyli mamy tutaj 60-litrowy zbiornik zapewniający nam płynną pracę pompy wspólnie z instalacją CO.
Oczywiście wszelkiego typu zawory związane z wypuszczeniem wody, zarówno ze zbiornika do wody użytkowej, jak i ze zbiornika buforowego są tutaj na wierzchu dostępne. Czyli pełny zakres prac możemy wykonywać bez specjalnego rozbierania jednostki. Wystarczy tylko zdjąć jej obudowę. Taki układ, taka zawartość elementów oczywiście i ta prostota połączenia hydraulicznego i elektrycznego gwarantuje nam to, że pełną kotłownię możemy zamontować praktycznie w ciągu jednego dnia. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie uzyskać więcej informacji na temat tego nowoczesnego rozwiązania, zapraszam na naszą stronę internetową. Tam dostępne mamy wszystkie technikalia doskonale opisane, karty katalogowe, dokumenty, wszystko co sobie życzycie. Jeżeli to Wam nie wystarcza, na YouTubie również mamy filmiki, które przedstawiają to rozwiązanie. Zapraszam serdecznie, piszcie, dzwońcie, kontaktujcie się z nami, jesteśmy otwarci na Wasze sugestie. Do zobaczenia.